Cześć, witam na kanale infouprawa. Jeśli masz tunel foliowy, masz szklarnię i one są zostawione na zimę, to koniecznie musisz wykonać pewne czynności, albo przynajmniej zdecydowanie warto, aby te czynności wykonać. Dzisiaj o tym, jak pielęgnować nasze osłony zimą. Posłuchajcie. Standardowo zapraszam do zakupu mojej książki infouprawa, jak uprawiać warzywa, mojego kalendarza warzywnika dwa tysiące dwudziesty czwarty, a teraz zaczynamy. Niedawno był filmik o tym, czy warto zostawić tunel foliowy na zimę, plusy i minusy. Teraz skupimy się na sytuacji, gdzie zostawiliśmy ten tunel czy też szklarnię. Fajnie, bo nie trzeba będzie tego tunelu ponownie składać. Może rozpoczniemy uprawę wcześniej, niż byśmy rozpoczęli, gdyby ten tunel był złożony. Ale ziemia, ona potrzebuje wody. Tutaj nam pada pięknie deszcz, pada śnieg, a ziemia może nie skorzystać z tego dobra. Dobra jakość ziemi jest bardzo ważna. Zdecydowanie przyczynia się ona do lepszego wzrostu roślin, a co za tym idzie do lepszego plonowania. Warto więc o jakość zadbać. Zdecydowanie polecam Wam albo podlewanie całego tunelu kilka razy w ciągu zimy, o ile oczywiście macie jak podlewać, no bo jak macie no, na działce rot, no to zimą wodę no, możecie mieć wyłączoną, więc o wodę wtedy będzie trudniej. Dosyć dobrym rozwiązaniem jest na przykład jednokrotne podlanie całego tunelu i ściółkowanie ziemi, aby ta wilgoć dłużej się trzymała. Ściółkować można na przykład liśćmi. Liście są bardzo dobre, no, których jesienią no, mamy ich pod dostatkiem. Czyli po prostu bierzecie sobie liście, rozkładacie je po ziemi. Tych liści na dobrą sprawę nawet nie trzeba będzie wiosną zbierać. Możecie na przykład przekopać całą tą tunelową czy też szklarniową grządkę wraz z tymi liśćmi. No może dodałbym wiosną azotu, no są różne nawozy, choćby jakieś uniwersalne. To jest jedna sprawa, dbanie o wilgoć. Druga sprawa się łączy, czyli no jak spadnie śnieg, no to zdecydowanie warto ten śnieg zrzucić, no bo śnieg swoje waży. On coś wody da, no chociaż czy aż tak dużo tej wody, no to już jest sprawa dyskusyjna. Ale śnieg to ciepło, śnieg to trochę wody, śnieg to można powiedzieć też ściółka, czyli utrzymywanie wilgoci. Jeśli więc spadnie śnieg, to zdecydowanie polecam ten śnieg przenieść pod osłony. On sobie będzie tam leżał, czyli bardzo dobrze, a jak stopnieje, to zawsze coś tej wody da. Nie jakoś bardzo dużo, ale zawsze coś. To są więc bardzo ważne zadania. Raz, żeby nam te osłony no, się nie zepsuły, nie połamały, czy to choćby sama konstrukcja, czy też nie zepsuła folia. Dwa, żeby zadbać o ziemię, która nie ma tak dostępu do wody. To jest ważne, nie zaniedbujcie tego. Mnie się zdarza troszeczkę zaniedbać, ale no wiosną jak podleję glebę, to będzie nieźle. Też tak już stosowałem i rezultaty były dobre. Zdecydowanie jednak warto zadbać o wilgoć już jesienią, zimą. Dziękuję za uwagę, krótki filmik, ale myślę, że ważny. Zachęcam do oceny tego filmiku i subskrybowania kanału infouprawa. Pozdrawiam.